Poświęćmy trochę czasu na studiowanie słowa Boga przez kazanie zatytułowane Pielgrzymka do duchowej Ziemi Świętej. Dokąd w chrześcijaństwie najczęściej odbywają się pielgrzymki? Wielu chrześcijan udaje się do Jerozolimy. Dokąd więc powinniśmy udać się na pielgrzymkę do duchowej Ziemi Świętej? Czy nie jest naturalne odbycie pielgrzymki do duchowego Jeruzalem? Pielgrzymka do Jeruzalem jest rzeczywiście znaczącą pielgrzymką. Chociaż pielgrzymowanie do innych świętych ziem jest również ważne, ludzie uważają pielgrzymkę do Jeruzalem za najważniejszą. Czy zatem przyjście do niebiańskiej matki duchowego Jeruzalem nie jest najważniejszą i najbardziej znaczącą pielgrzymką? Z tego powodu, co mówią duch i oblubienica? Mówią, przyjdź. Dzisiaj przestudiujmy wolę Boga, badając Słowo Boga w Biblii, która oświeca nas, abyśmy przyszli na spotkanie z Bogiem, abyśmy przez Niego mogli wypełnić wszystkie nasze duchowe błogosławieństwa i nadzieje. Spójrzmy na objawienie rozdział pierwszy. Objawienie rozdział pierwszy, werset pierwszy. Objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać sługom swoim to, co ma się stać wkrótce. To też wyjawił on za pośrednictwem zesłanego anioła swojego, słudze swemu Janowi. Który dał świadectwo Słowu Bożemu i zwiastowaniu Jezusa Chrystusa, wszystkiemu, co w widzeniu oglądał. Błogosławiony ten, który czyta, i ci, którzy słuchają słów proroctwa i zachowują to, co w nim jest napisane. Czas bowiem jest bliski. Najważniejszym aspektem, na którym powinniśmy się dziś skupić, jest pielgrzymka do duchowej ziemi świętej. Wnikając w jego głębokie znaczenie, dochodzimy do pytania. Kto przychodzi do Jeruzalem niebiańskiej matki? Werset trzeci mówi: Błogosławiony ten, który czyta, i ci, którzy słuchają słów proroctwa i zachowują to, co w nim jest napisane. Czy nie jesteśmy w stanie, nie tylko czytać i słyszeć słowa proroctwa? Ale także zachowywać to, co jest w nim napisane. Teraz je czytamy, słuchamy i zachowujemy. Biblia prorokuje, że wszyscy muszą powrócić do Jeruzalem niebiańskiej matki. Są ludzie, którzy tylko czytają to proroctwo, inni, którzy tylko je słyszą. Nie podejmując w ogóle żadnych działań. Jest też wielu ludzi, którzy ani nie słyszeli, ani nie czytali tego proroctwa. I nawet nie wiedzą, że znajduje się ono w Biblii. Jednak wszystkie dzieci Syjonu na całym świecie czytają, słuchają i przestrzegają słów proroctwa. Dlatego z pewnością wszyscy. Musimy stać się tymi, którzy zawsze oddają dzięki i chwałę Bogu za to, że teraz otrzymujemy wszystkie trzy błogosławieństwa: błogosławieństwo czytania, błogosławieństwo słuchania i błogosławieństwo zachowywania. Czy zatem nie jest wolą Boga czytanie, słuchanie i przestrzeganie słów proroctwa dokładnie tak, jak zapisano w Biblii? Co Biblia prorokuje o Jeruzalem niebiańskiej matce? Spójrzmy na list do Galacjan rozdział 4, werset 26. List do Galacjan rozdział 4, werset 26. Jeruzalem zaś, który jest w górze, jest wolne i ono jest. Kim ono jest? Matką naszą. Czy nie istnieje miasto zwane Jerozolimą, którą Dawid zbudował na tej ziemi? Kiedy wielu ludzi na świecie mówi, że udają się na pielgrzymkę do Ziemi Świętej, skupiają się tylko na fizycznej Jerozolimie i tam kierują swoje kroki. Jednak Bóg uświadamia nas, że fizyczna Jerozolima istnieje na tej ziemi, jedynie jako cień, który objawia duchowe Jeruzalem, niebiańską matkę. Prawda? Jeruzalem zaś, który jest w górze, jest wolny. I ono jest matką naszą. Spójrzmy na werset 27. Jest bowiem napisane: Raduj się, niepłodna, która nie rodzisz. Wydaj okrzyk radości i wesel się głośno, ty, która nie je, znasz bólów porodowych. Bo więcej dzieci ma opuszczona, niż ta, która ma męża. Wy zaś, bracia, podobnie jak Izak, dziećmi obietnicy jesteście. Lecz, jak ongiś ten, który się według ciała narodził, Prześladował urodzonego według ducha. Tak i teraz. Lecz, co mówi Pismo, wypędź niewolnicę i syna jej. Nie będzie bowiem dziedziczył syn niewolnicy z synem wolnej. Przeto, bracia, nie jesteśmy dziećmi niewolnicy, lecz wolnej. Amen. Biblia informuje nas, poprzez list do Galacjan, że dzieci Jeruzalem niebiańskiej matki, która jest w górze, są dziedzicami królestwa Niebios którzy odziedziczą wszelkie dziedzictwo. Powinniśmy nie tylko to czytać i słuchać, ale także zawsze starać się być jej dziećmi. Prawda? Więc, jeśli chodzi o kwestię stania się dziećmi niebiańskiej matki, spójrzmy na objawienie rozdział 22. Przyjrzyjmy się innym scenom prorokowanym w Biblii w objawieniu w rozdziale 22. Rozdział 22, werset 17. A duch i oblubienica mówią: Według Trójcy, duch odnosi się do Boga Ojca. Kim jest dla nas oblubienica naszego Ojca? Ona jest naszą Matką. Proszę słuchajcie uważnie tego, co mówią Ojciec i Matka. Co mówią Bóg Ojciec i Bóg Matka? Przyjdź, a ten, kto słyszy, niech powie. Przyjdź, a ten, kto pragnie, niech przychodzi, a kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota. Dlatego powinniśmy przyjść do Boga Ojca i Matki, aby otrzymać życie wieczne. Prawda? Wielu ludzi na całym świecie pragnie pielgrzymować do Jerozolimy, Bardziej niż do jakiegokolwiek innego miejsca. Jest naprawdę wielu ludzi, dla których odwiedzenie Jerozolimy jest życiowym marzeniem. Gdzie jest źródło wody żywota i życia wiecznego, których powinniśmy naprawdę szukać i znaleźć? Czy nie są u niebiańskiego ojca i niebiańskiej matki? Woda życia nie może istnieć. Jeśli nie jest dana przez ojca i matkę. Napisano, a ten kto pragnie, niech przychodzi, a kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota. Zgodnie z proroctwem Biblii musimy szukać miejsca, w którym mieszkają Bóg Ojciec i Bóg Matka, którzy są duchem i ogłubienicą. Ci, którzy spotykają Boga Ojca i Boga Matkę, mogą być uważani za najbardziej błogosławionych ludzi na świecie. Rzeczywiście, jesteśmy naprawdę błogosławieni. Jesteśmy już objęci przez Jeruzalem, otrzymujemy pocieszenie od Jeruzalem i mieszkamy w błogosławieństwie wody żywota udzielonym przez Jeruzalem. Musimy być tymi, którzy zawsze o tym pamiętają. Z tego powodu, co Biblia mówi o tych, którzy czytają, słuchają i zachowują to, co jest napisane w słowach proroctwa, są błogosławieni. Dlatego ci, którzy przychodzą do niebiańskiej matki, czyli Jeruzalem, są tymi, którzy pielgrzymują do duchowej ziemi świętej. Przejdźmy do Księgi Jeremiasza, rozdział trzeci. Prorocy w całej Biblii zapisywali proroctwa dotyczące Jeruzalem. Rozdział 3, Werset 17. Spójrzmy na rozdział 3, Werset 17. W owym czasie będą nazywać Jeruzalem tronem Pana. I co oni zrobią? Tam w Jeruzalemie zgromadzą się wszystkie narody w imieniu Pana. Gdzie zgromadzą się narody? Zgromadzą się w Jeruzalemie. I już nie będą postępować według uporu swojego złego serca. W owych dniach przystąpią Ci z domu Judy do tych z domu Izraela i wyjdą razem z Ziemi Północnej do Ziemi, którą dałem Waszym Ojcom w dziedziczne posiadanie. Tutaj jest napisane, będą nazywać Jeruzalem tronem Pana. I tam w Jeruzalemie zgromadzą się wszystkie narody. Mówiąc prosto, jest to pielgrzymka do Ziemi Świętej. Z pewnością nadejdzie prorokowany dzień, w którym wszystkie narody zgromadzą się, aby ujrzeć chwałę Jeruzalem niebiańskiej matki. Księga Jeremiasza jest proroctwem napisanym około 2700 lat temu. Przejdźmy również do księgi Izajasza, rozdział 66. Jeśli chodzi o kwestię otrzymania pocieszenia w Jeruzalem, prorok Izajasz prorokował następująco. Księga Izajasza, rozdział 66, werset 10. Radujcie się z Jeruzalemem i cieszcie się z nim wszyscy, którzy je miłujecie. Wykrzykujcie radośnie z nim wszyscy, którzy jesteście po nim w żałobie. Abyście z sali dosyta piersi jego pociechy, abyście napili się i pokrzepili potęgą Jego chwały. Tak bowiem, mówi Pan, oto ja skieruję do Niego dobrobyt jak rzekę i bogactwo narodów jak wezbrany strumień. Wtedy ich niemowlęta będą noszone na ramionach i pieszczone na kolanach, jak matka pociesza Syna. Tak ja będę was pocieszał i w Jeruzalemie doznacie pociechy. Oprócz proroctwa, że wszystkie narody zgromadzą się w Jeruzalem, księga Izajasza rozdział 66, prorokuje, że wszyscy, którzy miłują Jeruzalem, będą pocieszeni w Jeruzalem i pieszczeni na jej kolanach. Przejdźmy do rozdziału 60. Spójrzmy na Księgę Izajasza, rozdział 60, werset 1. Powstań, zajaśnij, gdyż zjawiła się Twoja światłość, a chwała Pańska rozbłysła nad Tobą, bo oto ciemność okrywa ziemię i mrok narody, lecz nad Tobą zabłyśnie Pan. A jego chwała ukaże się nad Tobą, i pójdą narody do Twojej światłości, a królowie do blasku, który jaśnieje nad Tobą. Podnieś oczy i spojrzyj wokoło: wszyscy gromadnie przychodzą do Ciebie, Twoi synowie przychodzą z daleka, a Twoje córki niesione są na rękach. Wtedy, widząc to, rozpromienisz się radością i Twoje serce bić będzie z radości. Proroctwa w Księdze Izajasza, rozdział 60, również należą do tej samej kategorii, co te wspomniane w objawieniu rozdział 1, gdzie napisano, błogosławiony ten, który czyta i ci, którzy słuchają słów proroctwa i zachowują to, co w nim jest napisane. Wiele osób poszukuje fizycznej Jerozolimy, kiedy pielgrzymują do Ziemi Świętej, ale kiedy dzieci Sionu odbywają pielgrzymkę do Ziemi Świętej, szukają Jerozolem niebiańskiej matki. Można to postrzegać jako różnicę między nami a ludźmi na świecie. Oni dążą do fizycznych rzeczy, a my do duchowych. Oni mają fizyczną perspektywę. Podczas gdy my mamy oczy proroctwa i oczy wiary, i zmierzamy w kierunku duchowego Jeruzalem. Spójrzmy jeszcze raz na werset czwarty. Podnieś oczy i spojrzyj wokoło. Wszyscy gromadnie przychodzą do ciebie. Wszyscy gromadnie przychodzą do Jeruzalem niebiańskiej Matki. Ludzie tego świata, przybywający do fizycznej Jerozolimy na pielgrzymkę do ziemi świętej, są cieniem wszystkich duchowych niebiańskich dzieci, powracających do Jerozolem niebiańskiej Matki. Spójrzmy jeszcze raz na werset czwarty Podnieś oczy i spojrzyj wokoło, wszyscy gromadnie przychodzą do Ciebie, Twoi synowie przychodzą z daleka, a Twoje córki niesione są na rękach. Chociaż zostało to prorokowane 2700 lat temu. Teraz wypełnia się bardzo dokładnie. Zobaczmy werset ósmy. Kim są ci, którzy się zlatują jak obłoki, jak gołębie do swoich gołębników? Przejdźmy do wersetu dwunastego. Bo naród i królestwo, które tobie nie będą służyć, zginą, i takie narody będą doszczętnie wytępione. Przejdźmy do wersetu 14. Przyjdą także do ciebie, schyleni nisko synowie twoich gnębicieli. I wszyscy, którzy Tobą pogardzali, padną Ci do nóg i będą Cię nazywać Grodem Pana, Syjonem Świętego Izraelskiego. Przejdźmy do wersetu 20. Twoje słońce już nie będzie zachodziło, a Twój księżyc znikał, gdyż Pan będzie Twoją wieczną światłością i skończą się dni Twojej żałoby. Przejdźmy do wersetu 22. Najmniejszy rozmnoży się w tysiąc, a najmłodszy stanie się potężnym narodem, ja Pan w stosownym czasie rychło tego dokonam. W dniu, w którym chwała Jeruzalem, zaświeci jasno nad całym światem, oświecając ciemny świat. Wszystkie narody powrócą do Jeruzalem niebiańskiej matki. I to sprawia, że myślę, czy ta pozycja nie jest naprawdę błogosławieństwem od Boga. Biblia i prorocy prorokują, że Jeruzalem niebiańska Matka jest w centrum pielgrzymki do duchowej Ziemi Świętej. Biblia jest wypełniona proroctwami o wszystkich zgromadzonych w Jeruzalem. Przejdźmy do Księgi Izajasza rozdział 49. Księga Izajasza, rozdział 49, werset 18. Podnieś swoje oczy wokoło i spojrzyj. Wszyscy się zebrali, przychodzą do Ciebie. Jaką żyw, mówi Pan, przyodziejesz się w nich wszystkich jak w ozdobę i przepaszesz się nimi jak oblubienica. Gdyż Twoje gruzy i zniszczenia i Twoja spustoszona ziemia będzie teraz za ciasna dla tych, którzy mają na niej mieszkać, a daleko będą ci, którzy cię pochłaniają. Jeszcze będą mówić do Twoich własnych uszu, Twoje dzieci, których cię pozbawiono. Za ciasne jest dla mnie to miejsce. Dodaj mi jeszcze, abym miał gdzie mieszkać. Wtedy sama pomyślisz w swoim sercu, kto mi tych zrodził? Przecież ja byłam bezdzietna i niepłodna, wygnana i odepchnięta. Tych więc kto wychował? Przecież ja pozostałam sama. Skąd więc ci pochodzą? Tak mówi wszechmogący Pan. Oto ja podniosę moją rękę w stronę narodów i wysoko zatknę mój standard dla ludów i przyniosą w swoich objęciach Twoich synów, a Twoje córki będą nieść na ramionach. Królowie będą twoimi piastunami, a ich księżniczki twoimi niankami. Twarzą do ziemi będą ci oddawać pokłon i proch z Twoich nóg będą zlizywać. Wtedy poznasz, że ja jestem Pan i że nie zawiodą się ci, którzy we mnie pokładają nadzieję. Ten werset z księgi Izajasza, rozdział 49, Również uświadamia nam, że dzieci powrócą do Jeruzalem niebiańskiej matki. Przejdźmy do Księgi Izajasza rozdział 62. Księga Izajasza rozdział 62, werset 6. Na Twoich murach, Jeruzalem, postawiłem stróżów. Przez cały dzień i przez całą noc nigdy nie je umilkną. Wy, którzy wyznajecie Pana, nie milczcie. I nie dajcie mu spokoju, dopóki nie odbuduje. Czego? Odbudowanie Jeruzalem oznacza poinformowanie nas o istnieniu Jeruzalem naszej duchowej matki. I nie dajcie mu spokoju, dopóki nie odbuduje Jeruzalemu. I dopóki nie uczyni go. Czym go uczyni? Sławnym na ziemi. Ostatecznie naszą rolą jest służenie jako stróże na murach Jeruzalem. Kogo więc powinniśmy głosić wszystkim ludziom na świecie? Powinniśmy głosić chwałę Jeruzalem. Powinniśmy ogłosić, że przyjęcie i spotkanie Jeruzalem niebiańskiej Matki jest najbardziej błogosławioną pielgrzymką do Ziemi Świętej. Prawda? Dlatego Duch i Oblubienica mówią do wszystkich niebiańskich dzieci na świecie, aby przyszły do nich w objawieniu rozdział 22, werset 17. Co więcej, Bóg mówi, że wszystkie narody popłyną do Jeruzalem. Prorokuje również, królowie będą Twoimi piastunami, a ich księżniczki Twoimi niańkami. Twarzą do ziemi będą Ci oddawać pokłon i proch z Twoich nóg będą zwizywać. Bóg łączy wszystkie proroctwa. Księga Izajasza, rozdział 49, 60, 62 i 66, list do Galacjan, rozdział 4 i objawienie rozdział 22. Niczym ogniwa łańcucha, zapewniając, że wszyscy nasi zagubieni bracia i siostry powrócą w objęcia naszej niebiańskiej Matki Jeruzalem. Ludzie na świecie jeszcze o tym nie wiedzą. Wszyscy musimy zrozumieć, że odbycie pielgrzymki do duchowego Jeruzalem jest najbardziej błogosławionym dziełem i jedynym sposobem na spełnienie naszych pragnień. Tak więc w Dziejach Apostolskich, rozdział pierwszy. Kiedy Bóg przyszedł na Ziemię z imieniem Jezus dwa tysiące lat temu, powiedział do apostołów, żeby nie oddalali się z Jerozolimy, ale tam pozostali. I wtedy otrzymają dar z nieba, który ojciec obiecał. Jaki dar otrzymali? Czy nie otrzymali ducha świętego wczesnego deszczu w pięćdziesiątnice? Przejdźmy do Dziejów Apostolskich, rozdział pierwszy. Istnieje fizyczna Jerozolima i duchowe Jeruzalem. Proszę zrozumcie, że wolą Boga jest, abyśmy zrozumieli duchowe Jeruzalem poprzez fizyczną Jerozolimę. Spójrzmy na Dzieje Apostolskie, rozdział pierwszy, werset trzeci. Zobaczmy rozdział pierwszy, werset trzeci. Im też po swojej męce objawił się jako żyjący i dał liczne tego dowody ukazując się im przez 40 dni i mówiąc o królestwie Bożym a spożywając z nimi posiłek nakazał im co nakazał nie oddalajcie się z Jerozolimy czy musieli być w Jerozolimie aby otrzymać Ducha Świętego mogli go otrzymać nie tylko w Jerozolimie ale także w Jerychu i Damaszku Mógłby być otrzymany również w innych miejscach. Jednak Jezus wyraźnie nakazał, nie oddalajcie się z Jerozolimy. Nie oddalajcie się z Jerozolimy, lecz oczekujcie obietnicy ojca, o której słyszeliście ode mnie. Jan bowiem chrzcił wodą, ale Wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni duchem świętym. Więc Zgodnie z nakazem Jezusa, uczniowie modlili się pilnie przez 10 dni od dnia w niebo Jezusa. I co otrzymali w Pięćdziesiątnice w dziejach apostolskich rozdział drugi? Zostali napełnieni Duchem Świętym wczesnego deszczu. Tutaj, jak podkreślił Jezus, aby nie opuszczać Jeruzalem w dniach ostatecznych, tylko wtedy, gdy trwamy w niebiańskiej matce, która jest duchowym Jeruzalem, czy nie zostaniemy napełnieni błogosławieństwem Ducha Świętego? Dlatego 2700 lat temu prorocy tacy jak Izajasz i Jereniasz zapisali, że wszystkie narody świata zgromadzą się w Jeruzalem. W Księdze Izajasza rozdział 60 napisano, że gdy zabłyśnie chwalebne światło Jeruzalem, królowie i narody przyjdą do jej światła, a jej synowie przyjdą z daleka. Napisano, kim są ci, którzy się zlatują jak obłoki i jak gołębie do swoich gołębników? Jest to możliwe, ponieważ Bóg nakazał stróżom Jeruzalem, aby nigdy nie milczeli, jak napisano w Księdze Izajasza rozdział 62. Ponadto, co powinni zrobić, dopóki Jeruzalem nie otrzyma chwały od świata? Nie powinni odpoczywać, ale głosić chwałę Jeruzalem, głosząc proroctwa o niej. Żyjemy w ostatnim wieku Ducha Świętego. Szatan, diabeł jest w nieprzyjaźni z niebiańską Matką, jak prorokował Bóg w pierwszej Księdze Mojżeszowej, rozdział trzeci, werset 15 ustanowienie przyjaźni między tobą a kobietą. Cała ludzkość jest pod panowaniem szatana, pod jego stopami i jest uciskana przez jego moc i władzę. Istnieją jednak tacy, którzy nie są pod uciskiem szatana, jak opisano w Objawieniu, rozdział 12, werset 17. Kim oni są? Oni są resztą potomstwa niewiasty. Czy reszta potomstwa niewiasty nie są tymi, którzy przestrzegają przykazań Boga i trwają przy świadectwie o Jezusie? Bóg dał tylko im pozycję królewskiego kapłaństwa w niebie i prorokował i przygotował dla nich chwalebną drogę do otrzymania życia wiecznego i błogosławieństw na wieki. Czy zatem nie jest to nasza przyszłość? Ponieważ podążamy za niebiańskim ojcem i matką, Wiele osób próbuje zakłócić naszą wiarę w niebiańską Matkę, ale my jesteśmy pewni, że Bóg Ojciec jest Chrystusem przychodzącym drugi raz. Za kim Ojciec powiedział, że podąża? Skoro Ojciec idzie za Matką, co więc my, Jego dzieci, powinniśmy zrobić? Czy podążanie za Matką nie jest najmądrzejszą ścieżką? Ta ścieżka jest ścieżką Ojca, ta ścieżka jest ścieżką Matki i ta ścieżka jest ścieżką do Królestwa Niebios. Musimy podążać tą ścieżką. Co więc Księga Micheasza rozdział 4 mówi, że czego Bóg nas nauczy? Jest napisane, że będzie nas uczył swoich dróg, abyśmy mogli chodzić Jego ścieżkami. Słowa ja idę za matką nie zostały zapisane przez nas. Czyje to nauczanie? Jest to nauczanie Ojca. Dlatego podążajmy również tą ścieżką do końca, abyśmy mogli cieszyć się życiem wiecznym i błogosławieństwami z niebiańską matką w wiecznym królestwie Niegios. Co jest powiedziane o tych, którzy czytają słowa tego proroctwa oraz o tych, Którzy je słuchają i zachowują, jest powiedziane, że są błogosławieni. Ci, którzy otrzymają niebiańskie błogosławieństwa, mogą widzieć, słyszeć, czuć i rozumieć te słowa. Ale co z tymi, którzy nie otrzymają niebiańskiego błogosławieństwa? Patrząc, nie je widzą, i słuchając, nie słyszą, ani nie je rozumieją. Mają serca, ale nie potrafią tego rozróżnić. Ale błogosławione oczy Wasze, że widzą, i uszy Wasze, że słyszą. Jeszcze raz wyryjmy głęboko w naszych sercach słowa Jezusa wraz z naukami Biblii. Dokąd powinniśmy udać się na naszą duchową pielgrzymkę do Jeruzalem? Mam nadzieję, że my wszyscy będziemy mogli poinformować wiele osób o pielgrzymce do Jeruzalem niebiańskiej matki. Mam nadzieję, że otrzymaliście łaskę dzięki temu kazaniu pielgrzymka do duchowej Ziemi Świętej. Dziękuję Wam bardzo.